Dzień dobry kochani, tak jak po tytule widzicie, dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym i zmierzymy ze sklepu eObuwie. Zamówiłam przeogromną paczkę. Nie pamiętam, ile tu jest par butów, bo paczka do mnie szła naprawdę długo. Przyszła do mnie wczoraj, wczoraj był poniedziałek, a ja składałam zamówienie we wtorek wieczorem. Nie wiem, dlaczego tak długo, nigdy w życiu tak do mnie długo paczka z eObuwie nie szła, a tym razem po prostu czekałam, czekałam, czekałam. Już było, że pakują, że kurier odbiera i zanim odebrał, to była sobota i w końcu w poniedziałek mi ją dowieźli. Więc troszkę się zawiodłam, powiem szczerze, bo zawsze eObuwie bardzo szybko przysyłało. Nie wiem, czy ma to związek z koronawirusem, który po prostu szaleje i przez to dużo ludzi zamawia przez internet. Nie wiem, ale cóż, dobra, otwieramy paczkę i ja Wam pokazuję, co kupiłam. Szukałam ogólnie butów zastępczych za moje adidaski. Szukałam czegoś białego albo ewentualnie czegoś w pastelowym różu. Chodziło mi o buty wygodne, ponieważ nie mogę ostatnio trafić butów. Te już po prostu wydeptałam. Całe lato przechodziłam w adidasach w lodziarni, bo było mi najwygodniej. Potrzebowałam wygodnych butów. Ja tam mam klimatyzację, więc stopa mi się w jakiś sposób tam nie pociła, ale mimo wszystko buty po prostu nie nadawały się do tak wielogodzinnego chodzenia. No i te buty mi się już odkształciły w środku, podeszwy się pozdzierały, była to delikatna pianka w jednych i w drugich butach. Musiałam poszukać sobie czegoś innego. Więc rozpoczynamy. Oj, pierwsze buty widzę, jakieś gesy wyciągnęłam. Oczywiście mam zamiar zostawić tylko jedną parę, wszystko inne oddam. Chyba jest 6 par butów. I to są buty, które mi się najbardziej podobają, buty Guessa. I jeżeli te buty będą dobre, tutaj mają bardzo elegancko na złotym kolorku napis Guessa. Widzicie? O, teraz widać. Te buty mi się mega podobają i jeżeli się okaże, że one są wygodne i one są dobre na mnie, to ja te buty również odeślę, dlatego że na innej stronie są te buty o 100 zł tańsze. Tutaj one kosztowały 349 zł, a ja je znalazłam po 240 zł. 239 albo 250, 239. One były ponad stówę tańsze, więc Te buty najbardziej bym chciała zostawić. Najbardziej mi się podobają, są najbardziej takie, które chciałam, bo ja chciałam buty teraz na jesień, żeby były właśnie zabudowane, całe, bez siateczek, ewentualnie takie właśnie na siłownię, bo mi się w sumie obydwie pary wykończyły. Ale już teraz na jesień mogłabym zostawić te i to są najbardziej buty, które mi się podobają. Są zbliżone też do tych Calvinów, które oddałam do TK Maxa, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że będą dobre. Zaraz będziemy mierzyć. Wszystko brałam w rozmiarze 39. Więc na razie chowam i zaraz będziemy mierzyć wszystkie buty i Wam pokażę i opowiem, czy są wygodne, czy dobrze leżą, czy nie. Kolejne buty też Guessa. Wydawało mi się, że tylko jedne brałam Guessa. No ale okej. Zobaczmy. Te już są popakowane, tak ho, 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 ho. Nie wiem, z którego buta się zabrać. A, dobra, to też zamówiłam. Kolejne buciki Guessa to są takie. No, te już mają taki beż, złoto. Bardzo ładny model, bardzo mi się podobał. One nigdzie napisu mają, a tutaj mają taki maciupeleńki napis Guess. Będziecie widzieć, będziecie widać. Ja ogólnie nie lubię, jak są takie wywalone napisy wszędzie, tak samo na odzieży. Jakoś tak troszeczkę mi to przeszkadza. Te już tak na jesień się mniej nadają, ponieważ mają zamsz i tu mają materiał, który obstawiam, że będzie przeciekał, więc są to buty jesienne, ale jednak mimo wszystko na bardzo suche dni. Zobaczymy, jak one się będą. Wydają się miękkie, więc być może będzie się fajnie w nich chodziło. Zaraz będziemy mierzyć. Tu jest jeszcze znaczek Guessa. No oczywiście, no i logo Guessa jest wszędzie, więc no i na języku. No okej, jest trochę tego Guessa, ale z daleka buty się nie rzucają jako markowe. Za to mają bardzo ładny, beżowy, stonowany kolor ziemi, co mi się bardzo podoba. Dobra. Mam tylko nadzieję, że będą wygodne, bo ja już kiedyś parę par butów Guessa zamówiłam i po prostu były tak sztywne, że się chodzić w tym nie dało. Kolejne buty, jakie są, to są buty Calvina Kleina. Powiem szczerze, że przez to, że to minęło ponad tydzień czasu od zamówienia, a ja zamówienie na eobuwie robiłam także parę razy, już chyba z miesiąc czasu, do koszyka wrzucałam, wyciągałam. Jak chciałam zamówić, okazało się, że już w koszyku nie ma niektórych rzeczy, bo już ktoś je wykupił, albo skończyła się promocja i buty, które chciałam sobie kupić z firmy Cloud, były w cenie regularnej po 560, 599, były przecenione na 419, wrzuciłam je do koszyka i następnego dnia, jak chciałam kupić, już ich nie było. Był inny model za 599 zł i powiedziałam, że nie kupię takich butów. Chciałam je zamówić chociażby tylko po to, żeby je przymierzyć, ale chyba ich finalnie nie wzięłam. Nie, nie wzięłam ich finalnie, więc mówię, mój koszyk się bardzo często zmieniał. Kolejne buty to Calvin Klein. I już tutaj patrzymy, co to za model.
Poważnie? Takie wzięłam? Na zdjęciu wyglądały trochę inaczej. Całe z siateczki, tutaj jedynie co srebrne, ale siateczka chyba nie jest przemakalna, nie, bo one mają od środka taki cały jakby piankowy. Myślę, że to nie będzie przemakało. No to taka pianka jest. No nic, dobra, przymierzymy, zobaczymy, czy wygodne. Ceny butów i linki zostawię Wam w opisie, chociaż te ceny będą raczej nieadekwatne w tych linkach, bo nie da się zrzucić tej ceny, która była faktycznie. Mamy już oczywiście etykietę zwrotną, której się nigdy nie da użyć. Nigdy nie wiem, jak jej użyć, bo zawsze muszę nadawać oddzielnie. W którychś butach jest? Nie, tutaj mamy fakturę. Już Wam powiem, ile które buty kosztowały. Tamte pierwsze Guessa Wam mówiłam, że kosztowały 359 zł. Tak. Kolejne buty Guessa były po 309, te beżowe. Calvin Klein kosztował 329 zł. To są ceny, które ja płaciłam. Teraz mamy buty Tomiego, one kosztowały 279 zł. Tylko moment, zamknę najpierw tego Calvina. Gdzie jest ten but? Gdzieś go odłożyłam chyba, bo tu go nie widzę, a nie jest. Dobra. Zakręcona dzisiaj jestem, bo mnóstwo filmów dzisiaj nagrywam, sporo hauli. Dobra, otwieramy buty Tomiego. Zobaczymy, co my tu mamy. Bardzo mi się podoba to, jak są pakowane te buty, bo są naprawdę tak estetycznie, elegancko poukładane, a nie tak powtyciane, aby tylko rzucić. Ok. Tutaj mamy buty Tomiego. Również rozmiar 39, chociaż chyba w Tomim to jakoś inaczej powinnam brać, bo chyba ten 39 to był na mnie zawsze za duży. <laughs> Tu fajna podeszwa Tommy. Okej. I tutaj co mamy? Nie, no te są takie... Właśnie ta skórka, mi się ta skórka cielęca taka, co jest na butach, bardzo podoba, ale ona jest strasznie niepraktyczna, bo ona się bardzo szybko brudzi. Jednak to jest ten moment przy butach, ta strona buta, która się dość szybko brudzi. Tu się one tak szybko nie brudzą, z tyłu na tych zapiętkach, a jest zrobiona guma, co się jednak brudzą tutaj. No ale bardzo eleganckie, bardzo mi się podobają też takie stonowane kolory. Nie chciałam tym razem żadnych kolorowych butów, chociaż miałam na początku w koszyku buty Kolumbii, ale później mąż mówi, no kupujesz buty w góry, czy kupujesz buty do chodzenia, bo do chodzenia to nijak się mają do tych butów, które wybierasz, są całkowicie inne, a w góry faktycznie są bardzo fajne.
Ale stwierdziłam, że teraz jeżeli w góry pojedziemy, to i tak zabiorę moje stare buty, pewnie już zimówki, więc na razie butów w góry nie kupowałam. Kolejne buty, które zakupiłam, to są buty Nike i one już będą całe z siateczki. Nie wiem, który tu jest model. Aha, ten, ok. No nie, zdecydowanie wygląda całkiem inaczej niż na zdjęciu. Na zdjęciu były białe, tu są całe szare. No ten model mi się średnio podoba. Air Maxy. Rozmiar 39, dobre przyszły. No zobaczymy, jak leżą. Nigdy nie miałam takich butów Air Maxów. To już są takie bardziej sportowe. Te faktycznie by były bardziej praktyczne, jeżeli chodzi o sezon, który się zbliża. Niewykluczone, żebym je zostawiła ze względu na treningi, chociaż wydaje mi się, że buty będą sztywne. Ja ogólnie na początku mój koszyk wyglądał tak, że były w nich same buty marki Nike. Były trzy rodzaje butów w pastelowym różu. Jedne z nich widzę, że ma Magda na kanale Skin Therapy 22, ale całkiem ostatnio pokazywała, chyba ze 2-3 dni temu haul nakręciła z zakupami, w których pokazywała buty, które ja też zamówiłam, ale niestety mi je z koszyka później wywalili, dlatego że zabrakło rozmiaru. Więc nie wiem, czy to nie moje buty zamówiła Magda. Przepraszam, pudełko spadło. I ostatnia rzecz, jaką zakupiłam, ostatnie buty, to są buty Ewy Minge. Ja ogólnie bardzo lubię tą markę. Mam spodnie na sobie Ewy Minge, mam torebkę Ewy Minge, mam dwie torebki nawet. Także ogólnie bardzo fajne. Jak byłam ostatnio w Warszawie w galerii Młocin, ale śmierdzi. O Boże, jak śmierdzi z tego pudełka. Otworzyłam pudełko i po prostu taki smród plastiku poszedł jak z chińskiego marketu. Tragedia. O. I jak tam byłam, też był sklep Ewy Minge, do którego wpadłam, ale że ja się rozglądam konkretnie za torebką od niej. No i w sumie nie było takiego kroju, jakiego szukałam, więc wyszłam ze sklepu, bardzo ciuchów nie przeglądałam. A szkoda. Chociaż może zobaczymy, nie wiem, czy u nas jeszcze outlet działa, bo u nas w outlecie fajne zawsze mieli i ceny, i torebki. No i Ewy Minge buty zamówiłam sobie takie. I one ewentualnie też by mogły zostać. I te buty Ewy Minge kosztowały, już Wam mówię, 269 zł, więc były najtańsze z tych wszystkich, z czego Guessa mogę kupić jeszcze taniej od tych butów. Bardzo ładne, bardzo mi się podobają, eleganckie, klasyczne. Mają w sobie to coś, co tak przyciąga uwagę. Jestem ciekawa. Dobra, rozpoczynamy mierzenie. Stawiam Was na dole i pokażę Wam, jak te buty się będą prezentowały na nodze i Wam powiem, czy są wygodne dla mnie, bo wiadomo, że każdy ma inną stopę, u każdego te buty się będą układały inaczej.
Więc rozpoczynamy mierzenie. No i mamy pierwsze buty. Są to buty od Ewy Minge. No powiem Wam szczerze, że są bardzo, bardzo wygodne. Jedną rzecz za chwileczkę, jak zdejmę, to Wam pokażę, o co mi chodzi, co jest takiego fajnego w tych butach. Wkładkę mają genialną, bo jest skórzana. Więc nie wiem, czy na gołą stopę się będą nadawały, ale ogólnie właśnie ja szukam takich do jeansów, do spodni takich elegantszych, też na takie przełamanie kroju, więc myślę, że bardzo fajne buty, bardzo wygodne, bardzo komfortowe, fajnie się trzymają stopy. Na początku stwierdziłam, że są troszeczkę na mnie przyduże, bo mam tutaj tak palec, no tak dobry centymetr mam luzu, ale one się tak fajnie układają w środku podczas chodzenia, że w ogóle nie odczuwam tego komfortu z tyłu, bardzo ładnie opinają się tutaj na tym. Nie sądzę, żeby one napięcie, nie sądzę, żeby one obcierały. Są bardzo wygodne, bardzo komfortowe i jeżeli buty Guessa się okażą za ciasne, niewygodne, twarde, sztywne, jakiekolwiek, to myślę, że to są buty, które sobie zostawię, że to jest ten model, którego właśnie szukam. Te buty mi się naprawdę bardzo podobają. Bardzo komfortowe są i wydaje mi się, że eleganckie. Napiszcie mi w komentarzu, co wy myślicie o tych butach. Czy one są faktycznie takie, czy mi się tylko tak podoba, bo są inne niż wszystkie, czy one faktycznie fajnie wyglądają na stopie. To, o czym Wam chciałam właśnie powiedzieć, to jest ta wkładka. Zobaczcie, wkładka jest ala skórzana. W środku wyłożona jest taka jakby siateczka, więc one po prostu nawet przy takim ściąganiu, że tak powiem, bez rozwiązywania, nie powinna się porwać. Także bardzo komfortowy but, bardzo elegancki, stylowy. No jak dla mnie bomba. Naprawdę buty mi się mega podobają i ten akcent tutaj, ten akcent, bardzo fajnie to wygląda moim zdaniem. Czekam na Waszą opinię i zabieramy się za kolejne buty. No i mamy kolejne buty, jakie założyłam, to są Air Maxy. Azji, odejdź od kamery. Bardzo Cię proszę. Chodź, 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 chodź. Idź tam do Ksawerego. Nie ruszaj tego, odejdź. Także mamy kolejne Air Maxy i powiem Wam szczerze, że te buty są mega niewygodne. Tutaj ten czub jest tak płaski i tak sztywny, że się w tym po prostu nie da chodzić. Fajnie się układają, fajnie wyglądają. Takie naprawdę sportowe, fajne buty i wszystko by było ok, gdyby to miejsce było troszeczkę wyżej, bo są mega niewygodne, mega sztywne. Nie wiem, czy one się rozejdą, ale ja osobiście bym w nich treningu nie zrobiła.
No nie, nie, nie. Podobają mi się, w życiu nie miałam żadnych Nike Air Maxów, ale to nie są buty, które szukam. Ja muszę mieć buty wygodne. Także te buty odpadają, mają komfortowo w środku wyprofilowaną podeszwę. Pięta też bardzo komfortowo leży. Tutaj z tyłu nic nie uwiera, więc jest fajnie. Tutaj język też fajnie się układa, nigdzie się tutaj nie podwija. Ale mówię, no ten przód robi tak, że jest taki tutaj strasznie, strasznie płaski, co widać z tej strony. I no niestety komfort w tych butach jest średni. O, może się Azji położy, to nam da lepiej ponagrywać. Także te buty na pewno zwracam. Na razie zostają Ewy Minge. Ale przód wygląda całkiem fajnie, tak nawet zgrabnie, pomimo że troszeczkę szeroko, ale to są jednak buty sportowe, a nie szpilki. Także, ale jednak komfort Ewa Minge na razie wygrywa. Okej, mamy teraz buty Tomiego. No i powiem Wam szczerze, że są bardzo fajne, bardzo miękkie, dosyć wygodne. Tu mają nawet tak w miarę komfortowo, tylko jedyne co to mnie piłuje troszeczkę właśnie tutaj. Takie są bardziej wchodzące w tą stronę stopy. Ale nie powiem, żeby mi się nie podobały. I są naprawdę bardzo wygodne. Układają się fajnie. Co, Azji, o tym myślisz? Nie widziałaś tych Ewy Minge. Tamte były fajne. Tu mają też fajne, widzisz? Myślisz, że w takich na wybieg z tobą to mogłabym chodzić? Tak? Fajne by były, prawda? Także no nie wiem. Widzicie, pies się też waha. Są całkiem niezłe. Też mają bardzo ładnie tutaj ten schowany tak napis. Delikatny znaczek. Nie są jakoś tam mocno obflagowane. Są takie lekko skryte. Przód mi się też nawet podoba. Nie wygląda to tak źle. No nie wiem, chyba będę musiała teraz pochodzić trochę po domu w tych butach. Myślałam, że dzisiaj poodsyłam, ale wezwę kuriera na jutro i dzisiaj będę w tych butach po domu chodzić, chociaż jeszcze dzisiaj mnie czeka wyjazd do Lublina z Ksawerem po buty dla niego. Mogłam jemu zrobić taki haul i kupić mu kilka par butów. A teraz będę musiała jeździć. No nic, czekam też na Wasze opinie, które Wam się podobają buty, które Waszym zdaniem dobrze leżą na mojej nodze, bo te są bardzo wygodne. Co dziwne, pierwszy raz w życiu mi podpasowały buty, które zamówiłam na eobuwie.
Jeżeli chodzi o markę Tomiego. Dobra, bierze następne. No i mamy kolejne buty, tym razem buty Calvina. No powiem Wam szczerze, że jeszcze takiego wyboru to ja nie miałam jak tym razem. Kolejne mega wygodne buty. Bardzo leciutkie, komfortowe, idealne na sezon właśnie bardziej letni. No to jest jedyna wada, która mi się w tych butach nie podoba, że to nie są buty teraz na jesień, bo one po prostu przemokną. Ale to są genialne buty do treningów. Genialne buty do chodzenia, do biegania, do jazdy na rowerze. Na co dzień myślę, że byłyby oddychające. Nie wiem jak ta pianka w środku, ale naprawdę buty są mega, mega komfortowe. Są tak wygodne, tak leciutkie, tak miękkie. Kurczę, no genialne. Ale sobie buty nazamawiałam. Pierwszy raz w życiu mi tak wszystkie buty pasują. No na razie tylko Nike odpadają. Trzecia para butów na 4 to jest naprawdę u mnie jeszcze niespotykane. Za każdym razem jest tak, że albo żadne nie pasują, albo ewentualnie jedne, ale żeby mi prawie wszystkie pasowały. No tego jeszcze nie było. Buty naprawdę mega wygodne. Bardzo fajne. No i mam już zagwozdkę. Będę musiała tu przed mężem poparadować, żeby mi doradził. I czekam też na Wasze komentarze. Chociaż już jak Wy to skomentujecie, to ja już i tak pewnie będę musiała coś odesłać, bo ja za te wszystkie buty trochę zapłaciłam. Jak Wam mówiłam ceny na początku, to jak sobie policzycie, to wyjdzie Wam. To jest prawie 2000 zł za te wszystkie pudełka, więc no nie jestem w stanie czekać tydzień czasu, bo i tak koło tygodnia są zamrożone pieniądze. Zanim ja to odeślę, to do nich dojdzie i tak dalej, to koło tygodnia czasu, zanim mi odeślą kasę. Więc ja bym chciała jeszcze dzisiaj wezwać kuriera. Ale nic, no będę dzisiaj paradować przed mężem, bo to jest naprawdę zagwozdka taka straszna. Bardzo lekkie, bardzo wygodne ciuchy. Buty. Boże, ciuchy mówię. Azji, troszeczkę mi tu wlazłaś w paradę. Przesuń się tam troszkę, co? Tak troszeczkę. O, super, dziękuję. Dobry pies. Jesteś na mojej ścieżce. Ale też czekam na Wasze komentarze. Zawsze mogę jednak później cofnąć to zamówienie. No jestem ciekawa. No i mamy teraz buty Guessa, ale tu już się problem sam rozwiązał, dlatego że buty są po prostu na mnie za duże. I to są za duże, naprawdę, o, tu mi się kończy palec. Nie widzicie, tu mi się kończy palec. Więc tutaj cały but, jakby Wam to pokazać, o tak może od góry, to mam o. No więc to już jest dyskwalifikacja, chociaż buty są wygodne, ale Ale nie, dobra, jedna para butów mniej. Buty fajne, ale buty tutaj obcierają, piłują. Nie, nie, nie. Ten gesik odpada, ten gesik jest kompletnie niepraktyczny. Nawet jak będzie mniejszy, będzie obcierał, bo to już czuję, że są miejsca. Tutaj jest bardzo agresywnie wchodzi w ten, nie sądzę, żeby to się wytarło. Tutaj jest szew na bucie, który jest łączący tą stronę z środkiem i tu tak mocno od spodu jest jeszcze podbite. No nie, te buty nie są wygodne. Przynajmniej nie dla mnie. No i mamy te buty, które mi się najbardziej podobały. No i powiem Wam szczerze, że odczucia mam dziwne, dlatego że to są buty na lekkiej koturnie. Myślałam, że to są po prostu wyższe buty. One mają jednak wyższą tą, chociaż no niby tu nie jest tak, ale no widać tutaj, że tu jest niżej, tu jest wyżej i ta koturna jest tutaj taka sztywniejsza, jest trochę bardziej odczuwalna. Tu się faktycznie zaczyna normalnie pięta, więc one lekki poziom mają, podwyższony z tyłu. No ale teraz, czy te buty są fajne, czy one nie są, tamte nie są bardziej komfortowe Ewy Minge? Nie wiem. Poczekajcie, muszę psa stąd zabrać. No i dobra, pies przesunięty. No nie wiem, co do tych butów mam bardzo mieszane uczucia. Buty również są lekkie. Azji! Proszę Ciebie! Buty są również lekkie, są wygodne. No już teraz to nie wiem. Biorąc pod uwagę prawie 100 zł różnicy w innym sklepie, muszę zobaczyć, jak to na filmie wygląda, jak one się układają na nodze. W ogóle przejrzę film, zmontuję, to się wtedy pewnie zastanowię, które buty zostawię. Ale te buty mi się bardzo podobają, chociaż nie powiem, żeby Ewy Minge mi się mniej podobały. Także jestem bardzo ciekawa również Waszej opinii. Co Wy sądzicie, które buty najlepiej będą leżały? Celowo mam dzisiaj na sobie dżinsy, ponieważ to mają być buty głównie do dżinsów, ewentualnie do takich spodni czarnych, jakichś tam żółtych, takie jak widzieliście, że mam z Lidla, więc nie do końca szukam mocno sportowych, ale usportowionych i wygodnych. Dobra, tyle. Tak się prezentują wszystkie buty. Nie mam bladego pojęcia, które buty zostawić, które buty oddać. Pomóżcie mi. Muszę dzisiaj pogadać z mężem, zmontować ten filmik, obejrzeć, zobaczyć, jak to wygląda, przejrzeć się jeszcze raz w lustrze i zdecydować, bo jedne buty muszę zostawić, tylko które.
Dobra, żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia, mam nadzieję, że haul Wam się i mierzymy podobało, że może też się zdecydujecie na któreś z tych butów. Chociaż nie ukrywam, ceny nie są jakieś powalające, ale ja te buty kupuję już, myślę, na 2-3 lata. Ja raczej nie wymieniam butów takich co rok, co sezon, bo kupuję buty mocniejsze, które mi służą na dłużej. Mamy na przykład żółte Reeboki, w których chodzę już czwarty rok, ale to są buty całe kryte i ja je zabieram tylko na spacery z Azji, bo tam jest rosa, więc to są buty nieprzemakalne. Dobra, żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia, czekam na Wasze komentarze z propozycjami, które buty Waszym zdaniem na mnie dobrze leżały, które są warte zachodu, warte ceny. Linki do tych butów zostawię Wam w opisie, z tym, że pamiętajcie, że te ceny pewnie będą inne, bo ja płaciłam też na promocjach za te buty, także do zobaczenia, buziaki, pa!